A więc, mówisz co gram. Sytuacja była taka, że pod ostatnim filmem Mówisz co gram dostałem komentarz od Mateusza Masa. Zagraj mecz Polska-Chorwacja i odegraj się Polakami za przegraną z Chorwacją na Mistrzostwach Europy w piłce ręcznej. Na co ja odpowiedziałem, że tak, tak. No bo ja taki, no spoko, nie, że fajnie. I potem był shitstorm w komentarzach, że nie ma Chorwacji, nie ma Chorwacji, nie ma Chorwacji. No to ja na to, no spoko, nie? Ale była taka rezerwowa sprawa, że Miłosz Szymon Krupiński napisał do mnie prywatną wiadomość na Facebooku, na fanpage'a, na którego was bardzo serdecznie zapraszam, żebym zagrał mecz Polska - Polska. Taki sam skład i takie same koszulki, czyli takie trochę wyzwanie, żebym się pomęczył. I taki mecz zagram. No i tak szczerze, jak ja się w tym połapię, to będzie po prostu mistrzostwo. Zobaczcie, jak to wygląda. Ślicznie, prawda? Na razie wiem, gdzie są moi zawodnicy, a w tym momencie już nie wiem, gdzie są moi zawodnicy. Wiem tylko, w którą stronę biegną. Ja pierdzielę. Dobrze, więc zrobimy tak, że Kuba Ej, Kuba. Ej, patrzcie, ale jak przegram, to powiem, że Polska wygrała. Ha, czyli ja. Tak jakby. Znowu nagrywam Polskę. Polska zdominowała mój kanał. No ale trudno, no powiedzmy, że tak musi być. A Polska jest teraz bardzo fajna. Więc spoko, więc będzie Polska często na moim kanale pewnie. Ludzie, ja nie wiem, co się tutaj dzieje. <laughs> Czajcie, co się tutaj dzieje? I tylko formacja, prawda? Po formacji można poznać mniej więcej. Po ustawieniu i po tym, jak ludzie, tutaj zawodnicy wybiegają, ale tu może być tak... Czemu oni się nie gubią? Bo to może być tak, że oni mnie zaskoczą z dupy. Albo będziemy robić jakieś prywatne dryblingi, na przykład, o proszę bardzo. Błaszczykowski, Milik, czy ty jesteś tym oszukańczym Milikiem? Nie. Chyba nie. Milik? Uwaga, Milik! Ajajajajaj, ale żeś mi teraz zrobił, ziomek, krzywdę. Tu będzie hardcore, tu będzie 0-0, wiecie? Tutaj chyba nawet karnych nie będę grał, tylko po prostu zakończymy mecz remisem, <laughs> jak będzie remis. Jak nie przegram. Na początku chciałem w ogóle dwa różne składy zrobić, że Polska Liga kontra ci z zagranicy, no ale skoro w wiadomości było zagraj takimi samymi składami, no to powiedzmy, że posłucham się ciebie, Miłoszu, i sprawdzimy, jak to będzie wyglądało, aczkolwiek widzisz, jak to wygląda, a zresztą pewnie wiedziałeś, że tak będzie. <laughs> Ludzie, tu każdy może być każdym, tu są normalnie same doppelgangery i tutaj jeden drugiego po prostu naśladuje i oszukują. Oszukują. To jest rozdwojenie jaźni, dwubiegunowość. To jest parodia lasu. Ślicznie. Grosik, tak, oszuka... Tam nie ma Grosika, kurde. Czy to jest mój Kuba? <laughs> Grosik, czemu cię tam nie było, gościu? A najlepsze, że oni właśnie czasem zmieniają pozycję. Ja nie wiem, czy Kuba jest teraz po lewej stronie u nich, czy u mnie, czy to u kogo. Ach.
Polska mi tu robi rozpierdziel. Ta druga Polska oczywiście, oszukańcza. Lewandowski! No i w końcu była taka druga, taka klarowna sytuacja, ale niestety nic z tego. Ale powiem wam, że to jest taka kurczę gra logiczna teraz. Ej, bez kitu. Że muszę pamiętać, gdzie był mój zawodnik przed chwilą, żeby się nie pomylić. I Krychowiak strzał. Nic z tego, Wojtek Szczęsny broni. Dobrze, Grosik. Teraz będzie bramka, będzie bramka, ja to widzę, ludzie, patrzcie na to, patrzcie na to. Opanował Glik! Kurczę, chciałem ładnie wrzucić na główkę. W sumie nie zaufałem. Znaczy, nie poszanowałem tutaj umiejętności Glika, bo przecież wiadomo, że on chwyta takie rzeczy. Wow, myślałem, że tam jest mój Grosicki. Piszczek. Ajajaj. Muszę patrzeć, jakie zmiany robią, żeby zrobić takie same jak oni. Co wy na to? Ależ będzie fajnie. Ui, Lewandowski strzela! Broni. Broni Wojtek Szczęsny. Jak coś, to to był Lewandowski przeciwnik. Nie ja. Ja również miałem dwa fajne strzały. Jeden Milika, jeden lewego. Ale to coś tam nie pykło. To jest niemożliwe. Jak coś, to właśnie straciłem bramkę. Oni wykorzystują to, że ja jestem tutaj ślepy i jak daltonista patrzę na każdego piłkarza. I nie wiem, czy coś się uda mi w ogóle tutaj strzelić. Tak chcę zmienić zawodnika. Widzę Krychowiaka, ale to nie jest mój <laughs> Krychowiak, który jest tutaj lepiej ustawiony niż mój zawodnik. Dobrze, jest zmiana. Kto kogo zmienia? Mączyński wchodzi za Zielińskiego, dobrze. A ja wam zrobię na złość i też wstawię Mączyńskiego za Zielińskiego, żebyście się nie połapali. Ładnie, mamy kontakt. Kto to strzelił? Czy to jest Mączyński? Yes! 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 Ludzie! Czy wy to widzieliście? Ja zmieniłem to samo, co oni zrobiłem i się opłaciło. Czyli trzeba grać tak jak boty. Wtedy się wygrywa w Fifie. Znaczy wygrywa, strzela. Dobrze. Ogarniamy się. Jest 1-1. Są bramki. Mogę z czystym sumieniem zakończyć mecz remisem, ponieważ coś się działo. Co jest najważniejsze, nie gram dogrywki, jak mówiłem, bo tutaj to ona się w sumie tutaj nie przyda, chyba że będę przegrywał albo wygrywał. Czy tu jest mój zawodnik? Tu jest mój zawodnik. Nie, to nie był mój zawodnik. Ja pierdzielę, tu się dzieją złe rzeczy. Mączyński.
Nie, czemuś się nie połapał. Aaaa! Oczopląsu można dostać. Można zwariować przy takim meczu. Koniec. Super, ekstra było, dzięki wielkie. Ale jeszcze tak, jeszcze rzuty karne. Ja pierwszy strzelam. Wojtek, pamiętaj, nie broń tego. Dzięki. Mamy 1-0. Super karne, szybkie karne. Takie przyjacielskie. Z klonami. Dzięki. Fajnie. Lewandowski. Boom! Tak jest. Mamy to, mamy to, mamy to. Ty, oni strzelają, ja nie wiem, no normalnie naśladują mnie. Wytrwale strzelam w prawy róg. Co tam, Arek? Arek, strzelisz mi czy nie strzelisz? Nie trafił. Super. Wiecie, że ja myślałem, że jestem teraz szczęsnym i nacisnąłem byle kiedy, ale mam farta, że się udało, że trafiłem akurat Grosickim. Ja pierdzielę, dobra. Kubuś, spierdziel to. O, jakbym był ustawiony od razu, a nie pajacował. Ale dobra, to jest chyba karne o wszystko już, tak? Strzelamy w prawo, bomba będzie okienko. Dobra, prawie, no i mamy. I ja wygrałem. Czyli jest super ekstra, chodźcie się cieszymy. Chodźcie, cieszcie się ze mną. Cieszcie się, ale wygraliśmy, widzicie to? No tak, widzimy, super, wii! Wszyscy są szczęśliwi. I tamci też będą szczęśliwi, bo też praktycznie można powiedzieć, że Polska wygrała. Tak jakby. Dziękuję wam bardzo, ludzie, za oglądanie tego porywającego meczu, po którym już nie spojrzycie na polską reprezentację tak jak dotychczas, bo będziecie widzieć samych wszędzie reprezentantów Polski. Fajnie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Piszcie w komentarzach, jaki mecz mam następny zagrać i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Na razie.